Po ośmiu latach zdecydowałam się w końcu pofarbować włosy, a właściwie użyć tonera. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Blond mokka. Trochę trafiłam z kolorem paznokci. Cóż to takiego jest? Za cudo. Dostałam tutaj polecajkę od koleżanki, mm, która też jakby miała do czynienia z tonerami, farbowaniami i w ogóle, em, która doradziła mi, żeby jeśli chcę właśnie odżywić włosy, a nie chcę za bardzo ingerować yy, te włosy, czyli nie chcę w sumie farbować u fryzjera czy rozjaśniać, to żebym kupiła sobie toner. No i poleciła mi właśnie tą markę i, i tą serię. Ja mam kolor siedem M M i to jest z tej serii Mocha. Robię to pierwszy raz, w ogóle nawet nie wiedziałam <laughs> do końca, czym jest toner. Mm, ale już wiem, że jest to taka jakby farba, która um, zawiera bardzo niskie stężenie amoniaku lub nie zawiera go w ogóle. Więc y, po trzech, czterech tygodniach ten kolor się wypłukuje. Ogólnie właśnie chodziło mi o to, żeby właśnie odżywić mój kolor, podkreślić, a nie żeby jakoś tak mocno ingerować, bo właśnie od ośmiu lat, jakby w tej ostatniej klasie maturalnej, e, poddałam się <laughs> ostatniemu rozjaśnianiu. E, to była ostatnia zmiana w mojej fryzurze i tak to mam cały czas teraz naturalny kolor włosów, ale trochę brakuje mu blasku. I miałam nadzieję, mam nadzieję, że to właśnie zadziała tak, że, że trochę podkreślę ten kolor. Zaraz Wam pokażę. Ogólnie włosy muszę umyć. E, są już przetłuszczone, <laughs> ale postaram się jakoś pokazać, no przepraszam, wybaczcie ich stan, ale no po prostu tak się robi, że muszą być to włosy umyte świeżo, więc ich nie myłam jeszcze, zaraz idę je umyć i potem nakładam ten toner i zatrzymuję dwadzieścia pięć trzydzieści minut na włosach, tak jak farbę. A, ale zaraz do instrukcji przejdziemy, <laughs> bo robię to pierwszy raz. Tutaj chcę Wam pokazać mój naturalny kolor pod to światło. No jest taki, no brąz taki, no. <laughs> Zacznę od przygotowania tego preparatu. E, pani w sklepie mi powiedziała, że mm, toner muszę wymieszać z tym preparatem, czym jest wodą, jest to woda utleniona w kremie, w równych proporcjach, więc muszę zaraz to rozmieszać i oczywiście stosować rękawice ochronne. E, tutaj jest dziewięćdziesiąt mililitrów w tej tubce, a tutaj jest sto pięćdziesiąt, więc takie połączenie raz w miesiącu. Tubka wystarcza na raz, a ta emulsja, woda utleniona na niecałe dwa razy. Ale to, było, to był koszt sześć złotych chyba, a to czterdzieści siedem z tego co pamiętam. No ale zobaczymy w ogóle, jak mi się to spodoba, ten efekt. No dobra, jest dziewięćdziesiąt mililitrów i tutaj dodajemy teraz tego też dziewięćdziesiąt, czyli cała tubka. Boże, nie robiłam tego od czasów gimnazjum. Dobra. Musi tyle być, już nie wykrzesałam więcej. Zgasła mi waga i wymieszam to palcem, bo nie może mieć kontaktu w ogóle z metalami, więc wolę to zrobić tak. Dobra, włosy umyte. No i chyba trzeba od góry zacząć. Boję się trochę. Przypomniało mi się, że w sumie czasem się zdarza, że farbuję mojej mamie włosy, ale no u kogoś to jakoś tak... <laughs> No nie wiem, no w sumie jak nie mogłam się zdecydować na żadną przemianę z włosami od tylu lat, no to naprawdę. No ale ogólnie to nie powinno być aż takie mocne, więc zobaczymy, no ale myślę, że, że będzie spoko. Ogólnie dosyć dużo tego wyszło. Naprawdę. Ja nie mam tak dużo włosów. No dobra. To lecę. W sumie w instrukcji nie było napisane, że to ma być na mokre włosy, ale no pani mi tak doradziła. I no i w internecie tak przeczytałam, że lepiej, lepiej na mokre włosy.
Łysol. Wezmę ręcznik. Położę jakiś. Boże, w ogóle jestem nieprzygotowana do tego. Nie, nie wiem, jak to się robi. Help me. Na pewno robię to bardzo źle, ale ja po prostu nie wiem, dobra. Muszę się chyba spieszyć, bo ja w ogóle kompletnie nie mam tego położonego. Fryzjerki, nie oglądajcie tego. Ja już jestem gotowa, jak widać. <laughs> Elvis. Niezły zaczes. Starałam się wjechać wszędzie, gdzie się dało. Zostało mi jeszcze troszeczkę tego, ale już naprawdę, no wydaje mi się, że mam naprawdę, naprawdę dużo. No ciekawa jestem, ciekawa. O kurde, tutaj już coś bierze. <laughs> Dobra, to się zmyje. Spoko. E, do, od trzydzieści osiem, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut. Ja oczywiście lecę na całość, czyli dwadzieścia pięć minut do trzy po piętnastej. Dobra. Zbliża się czas spłukiwania. No i jest, jest chyba ciemny ten kolor. Dobra. Jeszcze dwie minutki. Poczekam jeszcze chwilę. <laughs> Ja już umyłam włosy. No i zaraz zobaczymy, jak wyglądają te włosy na mokro. Jeszcze i zaraz je wysuszę. Okay. Tada! No, są ciemniejsze, ciemniejsze oczywiście. <laughs> Bardzo długo je spłukiwałam. siedem osiem minut chyba cały czas, po prostu starałam się jak najdokładniej. I nic już na nie nie nakładałam, tylko po prostu spłukałam. Ale chyba dobrze się spłukało. Jestem ciekawa jak po wysuszeniu. A, cieszę się. Tada!
Włosy wysuszone, pomalowana. Jak Wam się podoba? Bo mi naprawdę bardzo się podoba. Boże, nie robiłam tego tak dawno na sobie. Em, historia z moimi włosami wyglądała tak, że mierzyłam się z myślami o zmianie włosów już długi, długi czas, a nie robiłam z nimi nic od ośmiu lat. Kiedyś bardzo często farbowałam włosy od czarnego przez mahoń po tutaj rozjaśnianie, niebieski. I tak doszło do y, grzecznej oliwki, że nie chcę jednak już nic zmieniać i w wieku dziewiętnastu lat przestałam, więc w klasie maturalnej to był ostatni y, mój zabieg z włosami. Rozjaśniłam wtedy, to akurat było przez fryzjerkę, bo tak to zawsze sobie farbowałam sama, albo koleżanka mi rozjaśniała na przykład, więc totalnie mm, eksperymentowałam i właśnie zaczęłam chyba w pierwszej lub drugiej klasie gimnazjum, oczywiście od kruczo-czarnego koloru. Em, no wtedy to byłam szalona, teraz to nudziara. <laughs> No więc poleciałam ogólnie od razu z grubej rury, potem właśnie jakiś rudy się pojawiał, więc jakby wszystkie kolory możliwe. Nawet raz sobie rozjaśniłam całe włosy od czubka głowy po końce, ale oczywiście w, w, wyszła totalna mieszanka. <laughs> Masakra jeszcze. Poleciałam wtedy do Egiptu z takimi włosami. Może uda mi się znaleźć fotkę. I tam ci Egipcjanie oczywiście się oglądali za blondyną, ale <laughs> to był taki miks, że masakra. No więc w tej klasie, klasie gimnazjalnej już przestałam, to był ostatni raz, potem już tylko ścinałam, bo chciałam się pozbyć tych zniszczonych włosów, bo one już były tak suche, um, masakra. I w ogóle też były takie bardzo mocno pocieniowane, że tam był miszmasz totalny na, na tej głowie. A w ogóle co ciekawe, że ja tak wcześnie zaczęłam farbować i sobie myślę, kurde, jacy moi rodzice byli liberalni, że pozwalali od takiego młodego wieku. Musiałam się wyszaleć i potem co? Dziewiętnastka i mówię, nie, ja już dziękuję, już nie chcę nic z nimi robić, już się wyszalałam <laughs> przez te kilka lat, więc to spoko, dobre podejście. Um. <laughs> Masakra. No nigdy, na szczęście rodzice nigdy tak nie, te moje decyzje nie ingerowali i mogłam sobie szaleć, przez co już się wyszalałam naprawdę, więc dziękuję bardzo. Um, <clears throat> I teraz każda moja decyzja, decyzja, zwłaszcza o zmianie włosów, jest bardzo przemyślana. przemyślana. Um, no i co? I To był ostatni raz, czyli właśnie od ośmiu lat nic nie robiłam i chyba właśnie w tamtym roku byłam na konsultacji fryzjerskiej, bo stwierdziłam, że już one są takie wyblakłe, w sensie, że takie pozbawione w ogóle koloru, blasku, takie nijakie, byle jakie. No i stwierdziłam, że albo podkreś- chcę podkreślić swój kolor, jakoś tak e, fajnie, żeby się tak właśnie błyszczały, tak jak teraz, e, albo żeby może rozjaśnić jakieś refleksy, bo w sumie to wciąż jest e, na czasie, żeby jakieś ombre, sombre i tak dalej. No i byłam na tej konsultacji. No i tutaj właśnie ta pani mi tak bardziej doradziła w kierunku rozjaśnienia, tak, tak właściwie się nie skupiła za bardzo na tym podkreśleniu, a ja byłam totalnie otwarta, w ogóle nie wiedziałam, e, mówię dobra, obojętnie, jakby zaproponuj mi coś, sprzedaj mi tą twoją usługę, żebym po prostu była mega szczęśliwa. Ale jednak wyszło, że nie, że yy, najbardziej zadziałało to, że mojej mamy koleżanka yy, po opowiedzeniu tej historii u fryzjera, jakby po, po tym po prostu, co mi zaproponował fryzjer, opowiedziałam to yy, i ona powiedziała: Boże, broń Boże, nie rozjaśniaj włosów, że masz taki piękny kolor włosów, że jak coś to może jakaś maska, żeby jakoś to tylko podkreślić, żeby absolutnie nie ingerować tak we włosy, w tą strukturę, że właśnie potem takie siano jest i w ogóle, a że mam ładny kolor włosów, no to naprawdę można je jakoś fajnie tylko podkreślić. No i tak też się stało i dopiero po kilku miesiącach wyszło to, co teraz, w tak naprawdę bardzo spontanicznej rozmowie z koleżanką z pracy odnośnie właśnie tej chęci zmiany, że fajnie by było coś tam zrobić, ale że no fryzjer to wiadomo, duże koszty, no i jednak też nie chciałabym może aż tak um, ingerować właśnie. Um, no i ona mi zaproponowała właśnie, to znaczy powiedziała, że jest taka opcja jak toner do włosów, który właśnie jest bez amoniaku, czyli aż tak mocno nie ingeruje w tą strukturę włosa. No i że można tak dobrać kolor, żeby właśnie podkreślić e, swój naturalny. No i zaryzykowałam. Praktycznie chyba na drugi dzień poszłam i kupiłam toner. Właśnie skonsultowałam się jeszcze tam z panią sprzedającą. E, I, no i tak mi dobrała kolor właśnie, że I did it. <laughs> No i właśnie tak jak ym, rozmawiałam z nią, to mówiła, że właśnie tam dołożyła mi tą wodę utlenioną i że ym, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut trzeba trzymać ten toner i że on zawsze wychodzi ciemniejszy, ten kolor. Więc to trzeba mieć na uwadze. Ja oczywiście mówię, dobra, od razu lecimy. <laughs> Albo raz nie chcę się kompletnie zdecydować, a jak już lecę, to na całość. <laughs> No więc Te dwadzieścia pięć minut trzymałam ten toner na włosach i no rzeczywiście wyszedł ciemniejszy niż miał, ale fajnie. Jestem bardzo zadowolona. Są takie lśniące, podkreślone, więc super. No i ciekawe w sumie właśnie, czy naprawdę ten, ten toner się zmywa po trzech tygod-, trzech, trzech, czterech tygodniach. Zobaczymy, ale ogólnie jestem mega zadowolona z efektu i no i niech się utrzymuje jak najdłużej i niech będą takie właśnie fajne te włosy. Kurczę, super. Taka zmiana. Tak niewiele trzeba kobiecie do szczęścia. <laughs> Przypomniało mi się, że w sumie pierwszy raz miałam styczność z tonerem do włosów, gdy robiłam sobie niebieskie końcówki. Miałam zrobione ombre i tak od połowy włosów miałam niebieskie włosy. No i to się nazywało w sumie też toner do włosów, tylko że po prostu nic tam nie musiałam nawet dodawać i na te rozjaśnione końce nałożyłam tą niebieską farbę. W ogóle to moja koleżanka myślała, że nakładałam toner do drukarki na włosy, <laughs> ale nie, to był toner, czyli farba taka, mm, taka w takiej tubce, no, mm, tak jak w sumie teraz są dostępne i teraz skojarzyłam, że w sumie wtedy miałam tą pierwszą styczność i miałam wtedy z piętnaście czy szesnaście lat. No ale teraz ogólnie tak sobie myślę, że fajna opcja tego toneru na pewno jest, um, że to nie jest taka ingerencja mocna we włosy, no bo właśnie też jest bez amoniaku. Um, dobra opcja, myślę, że jak są właśnie jakieś siwe włosy, także nie ma jakiejś takiej diametralnej e, zmiany, no bo właśnie można po prostu podkreślić swój kolor, czyli tak dobrać, żeby to był swój kolor. Um, no i jak już jakby w młodym wieku, już jak się pojawiają te, te siwe włosy, to, to można fajnie sobie je jakoś tak zakryć. Tak myślę, że spoko opcja. Ale tak jak mówiłam, nie znam się na tym i robiłam to pierwszy raz. Um, ale właśnie fajnie, są takie w ogóle gładkie i lśniące. Szok, po prostu o to mi chodziło. No są ciemniejsze niż moje oczywiście, ale e, no ja i tak w sumie nie, nie mam aż tak jasnych włosów. E, no sami wiecie. <laughs> Słabe włosy po prostu, mam raczej takie mm, dosyć cienkie, um, często właśnie nie były takie pozbawione blasku, raczej takie szybko, szybko się takie suche robiły. Nawet jeśli jest, nawet starałam się tak naprawdę cały czas je ścinać, tam co, znaczy co, co dwa, trzy miesiące staram się je obcinać, te końcówki, no ale i tak nie mogłam ich tak wystarczająco zregenerować, żeby były cały czas takie piękne, żeby była objętość lśniąca i w ogóle, no tak mi tego brakowało. No i udało się, kurczę, mega.
Toner kupowałam w Way to Beauty, a do tego poszłam jeszcze po lakier do paznokci, bo już mój bordowy się skończył na paznokciach i musiałam wymienić. I tak mi się zamarzył brązowy. I taki po prostu miałam swój wymarzony. No i się udało. I jest on taki. Boże, piękny. Uwielbiam brąz. Nawet moja mama mówi, że zawsze mnie kojarzy po prostu z brązem. I dodatkowo do-, dostałam jeszcze trzy gratisy. Jeden czerwony i dwa inne takie brąz, ale takie nude, jakby coś takiego, bo już były po terminie, ale sprawne, więc ogólnie jestem mega zadowolona z tych zakupów. I fajnie pani doradziła właśnie. I jeszcze te gratisiki, więc byłam chyba też fajną klientką. <laughs> Dajcie znać, jak Wam się podoba. I czy byście się podjęli tego? Czy potrzebujecie może takiej przemiany? Czy w ogóle wiedzieliście o tym, że są tonery? Bo ja mam dwadzieścia siedem lat i kolejny raz okazuje się, że żyłam pod kamieniem i nie wiedziałam o takich produktach. Ale dobrze wyszło. Od tego właśnie są kobitki, żeby sobie pomagać. <laughs> I podczas spontanicznej rozmowy, kurde, potrzebuję zmiany. Można się naprawdę dowiedzieć, co można zmienić bez dużych kosztów, jakichś tam mega dużych ingerencji w swoją urodę, a jednak uzyskać jakiś taki fajny efekt. Więc fajnie. No hej.
O, no to hejo.
Długie włosy mam, no. Dosyć. No i co?
Nic.
Tylko długie?
No i piękne, czarne.
No nie widzisz?
Pomalowane?
No?
Ty masz takie ciemne włosy. Pokaż no. A no tak, no. Pokaż no. To ty nie miałaś aż takich ciemnych?
Mm-mm.
A czy widać, że y, jest... Kiedy pomalowałaś?
Dzisiaj.
A, chodź on tutaj bliżej. Czekaj, ja muszę, ja muszę nałożyć okulary. Żeby, żeby, wiesz co?
No.
Na pewno są pomalowane?
Nie? Nie są pomalowane?
A tutaj widać. Takie czerwonawe. Tak?
Tonerem, to bez amoniaku.
A, no to, no to masz tam takie pasemka, no.
Mhm.
Ale wiesz, jak to, jak ja to po prostu widzę, że ty ma, no teraz to widzę, że masz ciemniejsze, bo mam ostre oka.
Mhm. No tak czekam, myślałam, że od razu zobaczysz.
Ale wiesz, no o, no jest różnica. No pięknie.
Tak?
To tak.
Cieszę się.